Technik technologii drewna. Technik technologii drewna wytwarza wyroby z drewna i z materiałów drewnopochodnych. Osoby z takim wykształceniem często są zatrudniane na stanowiskach kierowniczych. Wtedy do ich głównych obowiązków należy nadzorowanie pracowników. W przemyśle meblarskim wykorzystuje się rozmaite narzędzia i elektronarzędzia ręczne, takie jak młotki, wiertarki czy wkrętarki, które ułatwiają obróbkę materiałów. Do obróbki większych elementów z drewna lub wykonanych z materiałów drewnopochodnych wykorzystuje się specjalistyczne, bardziej skomplikowane maszyny. Stosuje się piły, piły formatowe i maszyny do oklein. Precyzyjne formy otrzymuje się dzięki obróbce ręcznej. Do tego celu wykorzystuje się między innymi szlifierki, które wygładzają powierzchnię i nadają przedmiotowi pożądany kształt. Najbardziej skomplikowane maszyny wykorzystywane w tej branży to maszyny sterowane numerycznie. Operator programuje taką maszynę, a komputer przetwarza dane i wykonuje zlecone zadania. Technik technologii drewna to zawód, który daje wiele możliwości rozwoju. Osoba z takim wykształceniem może znaleźć pracę między innymi w zakładach meblarskich, w laboratoriach czy biurach projektowych.